Pilnuj się Pana. W czasach ostatecznych dziś żyjemy. Pilnujmy się Pana, abyśmy nie zginęli. Diabeł atakuje umysły nasze, próbując napełnić je kłamstwem. Bóg do nas przez Biblię przemawia, wróg nam zupełnie wszystko przeciwstawia. Z drogi prawdy byśmy zboczyli i Słowem Bożym byśmy nie żyli. A Słowo od Boga ziarnem czystym jest, a diabeł kąkol w to słowo sieje. Byśmy torem fałszywym podążali i do wieczności z Bogiem się nie dostali. Ratuj się w Panu, pilnuj się. Czytaj słowo, wiarą uchwyć się. Nie czerp szczęścia z brudów świata. W Chrystusie masz największe bogactwa. Masz Słowo Boże, czytaj je. W nim znajdziesz wszystko, co potrzebne. Kochaj swego Pana i w nim trwaj, byś nie stracił piękna, które w nim masz. Byśmy z miłości do Ciebie, Panie, na tej ziemi żyli, by żadne rzeczy nam Ciebie nie przysłoniły. Byś Ty był szczęściem naszym największym, mając, Panie Jezu, Ciebie, nie potrzebowali nic więcej.